Dzisiaj w gruzie K dziewięć K siedemset czterdzieści jeden pięć D C I mienimy rozrusznik. Jak widać na załączonym obrazku, dostęp wcale nie jest taki trudny. Tutaj spokojnie wylezie. Nowy już leży w kartoniku. Zobaczymy, jak ten trup będzie kręcił. Ogólnie pl-, y, masy były sprawdzane, były podawane dodatkowe na silnik. Był plus doda-, do-, do-, dorzucany tutaj na zacisk plusowy rozrusznika. Nic to nie zmieniało. Samochód ma problemy przy rozruchu z reguły w niższych temperaturach to już w ogóle kręci, kręci, nie może zakręcić. Yy, no zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym bądź razie rozrusznik jest na dwie śruby zamontowany. Tu z tej strony jest jedna przez skrzynię i druga jest o, gdzieś tam z tyłu. Akurat jej nie widać, ale tu jest druga. Zacisk plusowy i Bendixa zdejmujemy i zobaczymy, co to się będzie działo. Nie jest to tutaj jakiś cięższy temat. W starszych wersjach, jak rozrusznik jest z tyłu silnika na skrzyni, to jest troszeczkę trudniej, bo wiadomo, że trzeba trochę wydechu zwalić, żeby się do niego dobrać, bo inaczej nie ma opcji, ale w tej, o, w tym wykonaniu jest to dosyć spoko. Tu przy jakichkolwiek takich cięższych pracach elektrycznych warto zwalić klemę z akumulatora, chociaż z minusa, żeby nie było potem jaj, że odkręcicie tutaj zacisk plusowy, dotknie was gdzieś tam jakiegoś metalowego elementu, który będzie miał połączenie z masą i po prostu wam będzie się to wszystko smażyć, nie? Więc rozpoczynamy tu od zdjęcia klemy. Zaciski popuszczone, proszę bardzo, tu już jest wszystko luźne. Śruby popuszczone, nie wiem czy widać, postaram się to mniej więcej nagrać, jak to idzie. Tu raczej jest sucho, korozji nie powinno być. Nic nie powinno być zgnite w tym miejscu, no bo wiadomo, że tu za bardzo wody nie ma, aczkolwiek różne sytuacje mogą się przytrafić. Wszystko idzie delikatnie i precyzyjnie. Nie jest to jakaś mega skomplikowana robota przy tym wozie, aczkolwiek przy jakimś tam Meganie czy coś może być trochę ciaśniej, a może i być lepiej. Te węże tutaj troszeczkę sobie rozpiąłem z tego uchwytu, żeby było troszeczkę więcej miejsca do kręcenia.
Myślę, że troszeczkę tam będzie widać na tym wideo, aczkolwiek zobaczymy. To sobie zdejmiemy już tutaj ten zacisk plusowy, żeby nam się nic nie urwało. Mam trochę wszystko obsrane olejem, bo to zawsze gdzieś tutaj mi leci. I teraz tak, trzeba go trochę szarpnąć. Jak nie idzie, to lekko młoteczkiem, ale dosłownie delikatnie. O, już jest luźny. No, wyjęty. Tutaj przy wyciąganiu troszeczkę trzeba nim potańcować, bo wiadomo, że tego miejsca nie ma, nie wiadomo ile. Ale mamy, nasi byli. Widać, że już jakiś miedzian był, czy coś tam. Może dlatego się tak dosyć ładnie, zgrabnie odkleił. Według mnie jest spoko. Ładujemy do trupa, zobaczymy, jak będzie kręcił. Warto zwrócić uwagę przy zamawianiu części, że zawsze, z reguły, jak się kupi część po tym kodzie O E, to powinno być dobrze, aczkolwiek no, z Renault mam różne doświadczenia, nie zawsze to wychodzi super ekstra, aczkolwiek często gęsto się zgadza. Siedzi, skręcone zaciski. Przy okazji wymieniłem sobie korek od blokady wału przy, do rozrządu, bo to jest taki E czternaście. Już był objechany i to potem utrudniało sprawę, sobie dociąłem tam koreczek na tą długość. To do kibla, bo to się do niczego po prostu nie nadaje i tylko jest mega problematyczne, żeby to zrobić. W sumie zamiast się z tym mordować, łatwiej jest odkręcić rozrusznik i sobie to odkręcić na spokojnie, jak jest miejsce. To tyle po zawodach. Siedzi skręcone, dociągnięte, co było. No elegancko.